No muszę poczekać chwilę, bo jest straszny, straszny hałas od tego deszczu. Nie mogę za bardzo nie mogę nic opowiadać, bo to będzie zagłuszało. Także jeszcze chwilę. Dzisiaj tak troszeczkę deszczowo się zrobiło. Troszkę deszczyk pada. Ale nie jest to taki wielki deszcz, ale taki bardzo, bardzo przyjemny, bo jest cieplutko. Jest ciepluteńko i taki deszczyk, jak spadnie, to tak fajnie, fajnie się robi takie fajne powietrze, bo jak jest ta pora sucha, to tutaj ta droga jak jest, to się strasznie kurzy. I ja dlatego kiedyś porobiłem w tych swoich siatkach, powplatałem takie liście, te palmowe, te palmy wodne, które rosną, to z tych liści ja powplatałem. Idę, trochę deszczyk kropi, ale pokażę z tej strony. O, tak wyglądają. Platają i to troszeczkę tak chroni od tego kurzu, żeby mi ten kurz nie wlatywał do domu. Ja mam cały czas drzwi otwarte, no i trochę jak jest tak sucho i przejedzie kilka samochodów, to no trochę się kurzy, pomimo że ta pani sprząta codziennie, no ale wiadomo, to jednak ten pył leci. I jest to dużo, przez to, że zrobiłem w tym płocie te liście, jest to dużo, dużo, dużo chroni przed tym, bo jak to wcześniej, jak to było otwarte całkowicie, to strasznie się kurzyło, było ten kurz cały taki tuman, a to jednak troszeczkę, troszeczkę tam zatrzymuje. Także no dzisiaj jeszcze chciałem troszeczkę pogadać o tym, o tych napojach energetycznych z tych gniazd ptasich. To jednak to się nazywa ptasie gniazda, zaraz o tym powiem. Dzisiaj troszeczkę żeśmy tu podekorowali. Czyli taki jest bok, wygląda. By się już tu przygotował do rozpałki, bo zaraz będziemy ją przepalać jeszcze raz. Tutaj troszkę przyozdobione. No i tu jest taka, tu jest zrobione z tej, no ten materiał budowlany, z tej trzciny, z tych palm wodnych. To jest materiał budowlany taki na dach. To by się już tutaj widzę pociął trochę drzewa. Także pierwsza rozpałka idzie. I zaraz zobaczymy, jak będzie ten. Jak będzie ona zanim się nagrzeje, to jeszcze troszeczkę dymi tak na zewnątrz. Ale później jak ona się rozgrzeje, to jest cuk i to idzie wszystko do tego, do wędzarni.
No na razie tak, to jest na razie przepałka tylko. O, jak fajnie. Jak cieplutko. Cieplej niż na dworze.
Fajnie się kopci, <laughs> tak, tak.
<laughs>
Nie no, bo założyliśmy siatkę na komin w tej chwili i zobaczymy, jak z tą siatką się będzie to kopciło, wiesz?
Tam ja tam dzisiaj znalazłem taki fajny komentarz. Dzisiaj to za bardzo nie ten, ale ja jutro się tam odniosę do tego komentarza. Tam takie rady, takie są dobre rady, tam dobre, ale to nie wszystkie te rady tutaj działają w Kambodży, nie? Tu jest troszkę inaczej. No na razie się dymi, zanim się to rozpali. Zaraz, zaraz to pójdzie. Także jeszcze dzisiaj chciałem zakończyć ten temat. Znaczy może nie zupełnie tak zakończyć, bo jeszcze chciałem tam więcej szczegółów się dowiedzieć na temat tych gniazd. Tak żeby wejść tam gdzieś do środka, ale to już w późniejszym jakimś tam czasie. A tutaj dostałem taki bardzo fajny komentarz od Lewman Magnus 369. On mi taki fajny tutaj komentarz napisał. Wyjaśnił to wszystko, bo ja to, co opowiadałem wczoraj na tym filmiku, to są po prostu moje obserwacje. Ja tam nie wnikałem za bardzo. Dla mnie to się wydawało, że to są jaskółki, a to się okazało, że to nie są jaskółki. Ja zresztą o tym powiedziałem, że to nie są jakieś tam takie bardzo ścisłe informacje, to są tylko takie moje powierzchowne obserwacje. I ja za bardzo to nie wnikałem, nie szukałem tam w goglach, nie szukałem sztucznej inteligencji. Ale dobrze, że ktoś tutaj opisał mi to wszystko i no to dla mnie też będzie, jak już teraz będę z kimś rozmawiał na ten temat, to ja już będę wiedział, że to nie chodzi dokładnie o jaskółki. A więc tak, czytam ten komentarz. Jaskółki vs salangany. Podobne, ale zupełnie inne ptaki. Jaskółki i salangany, mimo że wyglądają podobnie, należą do zupełnie innej grupy ptaków. Jaskółki to przedstawiciele rodziny jaskółkowatej, salangany to jeżyki, czyli to są jeżyki należące do rodziny jeżykowatych. Dlaczego ludzie je mylą? Obie grupy mają smukłą sylwetkę i szybki manewrowy lot. Żywią się owadami łapanymi w locie. Często latają blisko ludzi, w miastach, wsiach, na obrzeżach lasów. Potrafią gniazdować w jaskiniach i budynkach. Z tego powodu wiele osób myli je w locie lub w zachowaniu. Gniazda Gniazda ich to jest błoto i rośliny. Przepraszam, błoto i ślina. Jaskółki budują gniazda z błota lub trawy, zwykle przy ścianach budynku. Salangany budują gniazda wyłącznie ze śliny. A, no to dlatego wszystko to jest jasne. To chodzi generalnie o tą ślinę. Niektóre gniazda salagan są jadalne i wykorzystywane do przygotowywania słynnej zupy z jaskółczych gniazd. Można to znaleźć na YouTubie. Widziałem parę takich filmików tam z Chin, jak jedzą. No to są takie ekskluzywne restauracje to podają. Choć to błędna nazwa, bo nie chodzi o jaskółki. Wygląd i budowa. Skrzydła jaskółek są krótsze, salangany mają dłuższe i bardziej zakrzywione skrzydła. Dziób jaskółki jest wyraźnie widoczny. Dziób salangany jest bardzo mały, jakby wtopiony w głowę. Występowanie. Salangany żyją głównie w Azji. Głównie w Azji Południowo-Wschodniej. Kambodża, Wietnam, Tajlandia, Malezja, Indonezja, Filipiny, południowe Chiny i niektóre wyspy Pacyfiku i północna Australia. Migracje. Jaskółki migrują na duże odległości, często międzykontynentalnie. Salangany nie migrują daleko, zwykle są osiadłe lub wykonują lokalne sezonowe wędrówki z gór do nizin, z wysp do lądu. Między jaskółkami, między jaskiniami w zależności od pory roku lub wilgotności. Podsumowanie. Jaskółki to bardziej znane ptaki wędrowne z widocznym dziobem i błotnymi gniazdami. Salangany to jerzyki o niewielkim dziobie i długich skrzydłach, budujące gniazda ze śliny. Obie grupy są podobne w locie, ale różnią się budową, gniazdowaniem i trybem życia. No, bardzo fajnie to opisane. To jest tak, no, to jest tak, no, bardziej naukowo. To, co ja opowiadałem, to, co widziałem, to nie były jakieś informacje tam poparte dowodami naukowymi i tam stwierdzone przez amerykańskich naukowców. Ja tak po prostu jechałem i widziałem to i o tym mówiłem. No. A to trudno by mi było rozróżnić, prawda, tego ptaka, bo one tak szybko latają i to jest niewidoczne, ani ten dziób, ani te skrzydła, to jest niewidoczne. I dla mnie to była po prostu jaskółka. No i tutaj mam takie dwie buteleczki. Wczoraj Zbyszek mi kupił, bo widział, że ja robię film na ten temat i kupił mi takie dwie buteleczki. I to jest ta wersja to jest chińska. To Chińczycy robią.
To się nazywa, można to gdzieś tam sprawdzić. To jest Hong Sun i tu pisze Bird's Nest Beverage Soft Special, czyli ten napój, taki delikatny napój z gniazd ptasich, już teraz będę mówił ptasich, nie będę mówił jaskółczych. I Natural Health Beverage, czyli naturalny produkt zdrowy. No tu nie, z tego składu nie przeczytam za bardzo, bo to jest takimi drobniutkimi literkami napisane, że nie da rady. Ale tu mam jeszcze jeden taki. Tu mam jeszcze jeden. To jest taki słoiczek. On kosztuje, ten słoiczek, on ma 250 ml i on kosztuje 2,5 dolara, czyli 10 tysięcy wieli, czyli 10 zł. Tu jest w środku, to widać taka zawiesina. Taka, tak jak były takie napoje z aloesem i takie grudki aloesu były, to jest coś takiego, nie? I to się nazywa Bell, też można sobie to sprawdzić. Bell Plus. Real Bird's Nest Beverage with Collagen. Aha, to czyli tutaj jeszcze jest, to jest ten naturalny sok z tych gniazd, plus do tego jest kolagen, jeszcze jest ileś tam kolagenu. No tutaj są te literki, to może mi się uda przeczytać. Tu jest rock sugar, nest, suche 282,8%, ten Nest Beers i kolagen 2,4%. No i ten sugar, ten zbrylony cukier. No i to tak wygląda, jakby ktoś chciał sobie to gdzieś sprawdzić, to można sprawdzić. No. No te napoje to są takie, no to jest takie high quality, można powiedzieć, nie? Że to jest takie, no i zdrowe i no nie jest tanie, no bo 2,5 dolara tutaj to nie jest za bardzo tak tani, nie? Tutaj. Tu mam jeszcze taką historyjkę, z wczoraj właściwie ta historyjka jest. Taka, no trochę dla mnie tam było to takie, no może troszeczkę stresujące. Otóż ja wczoraj tego nie nagrywałem, bo no jakoś tak nie pomyślałem o tym, żeby, wiesz, no ale chyba nawet nie wypadałoby, żeby to nagrywać. Bo wczoraj, jak ja zawiozłem NomPoy do szkoły, to jakieś 10 minut po tym, jak się rozpoczynają lekcje, tam się rozpoczynają lekcje o 13, To zadzwoniła do mnie pani z recepcji, żebym przyjechał natychmiast do szkoły, bo NomPoy jest chora. Ona napisała sick, że jest chora. No to ja tam w ogóle się nie zastanawiałem, tylko wsiadłem na motor i tam 6, bo to nie jest tak daleko, 6 minut już byłem w szkole. I wszedłem tam do recepcji i ją zobaczyłem i ona była, widać, że była taka osłabiona i taka blada, tylko ta bladość u niej na twarzy to jest taka inna, bo ona ma taką brązową karnację i ta bladość to jest taka, no ona jest inna, to nie jest takie jak my mamy cerę białą, to u nas to faktycznie widać tą bladość. A ja widziałem, że ta cera jej się zmieniła, to ona inaczej, nie tak mocno, ale zmieniła się. No i wziąłem ją natychmiast, wziąłem ją na motorek i też nie sadzałem jej z tyłu, tylko posadziłem ją z przodu, żeby z przodu jechała, bo no taka widać była troszeczkę osłabiona. I przyjechałem z nią do domu i powiedziałem, żeby... A, jeszcze, bo jeszcze o jednej rzeczy nie wspomniałem. Bo ona w ten dzień właśnie, co zasłabła, to w ten dzień jej wyleciał ząbek <laughs> mleczny. Wyleciał i ona tak przeżywała tego zęba. Wyleciał i pokazywała mi, że i ten, że ją boli, że to. Ja jej dałem kawałek takiej tabletki paracetamolu, żeby jej ten ból przeszedł. No i jakoś tam, ale ona tak <laughs> strasznie to przeżywała. I to było parę godzin przed tym, jak do szkoły ją zawiozłem. Nie wiem, być może, że to miało wpływ na to, że ona tak się tym przejęła, że aż do tego stopnia, że aż zasłabła w szkole. I przywiozłem ją do domu. Przywiozłem ją do domu i powiedziałem, żeby dałem jej wody się napić, zimnej takiej, i powiedziałem, żeby się położyła. I ona się położyła i zasnęła. I jakoś tak się wyciszyła. I po tych, no nie wiem, spała może z półtorej godzinki. Z półtorej godzinki takie dobre spała i się wybudziła, już widziałem, zauważyłem, że już normalnie jakieś te kolorki dostała, normalnie zaczęła, normalnie i poprosiła mnie o jedzenie, żeby jej zrobić jeść, czyli nic takiego właściwie, no nic takiego właściwie się nie stało. No ale cały czas z nią byłem, patrzyłem, nie, co się dzieje. No i ona jakoś tak wszystko było okej. I dzisiaj jeszcze dzisiaj tak pomyślałem sobie, że Że jeszcze dzisiaj nie będę ją, bo ona się tutaj bardzo dobrze, ona po prostu już zaczyna czuć to bezpieczeństwo, że się nią opiekuje, że i ona od razu się zaczyna, ma lepsze samopoczucie. I dzisiaj też jej nie wysłałem jej do szkoły, poza tym deszcz strasznie lał. No nie chciałem, żeby, bo być może też ten deszcz może by ją przewiało albo coś by się podziębiła, albo ten, no bo osłabiona, taka troszeczkę była wczoraj, była osłabiona. Dzisiaj jest okej, ona już wszystko funkcjonuje tak jak trzeba, ale dzisiaj jeszcze nie dawałem, nie wiozłem jej do szkoły. Także taką miałem wczoraj taką sytuację. Nie wiem z jakiej to przyczyny, nie wiem, bo to może być, nie wiem, bo tam, no trudno mi powiedzieć, prawda, ale to było takie chwilowe i zaraz, zaraz przeszło, nie? Przyjechał Krzysiu tak o, po... Ile się tułałeś po Polsce?
2 tygodnie.
<laughs> 2 tygodnie. I powiedz jakie wrażenia miałeś w Polsce i to jak przyjechałeś tutaj, bo ja wcześniej z Krzysiem rozmawiałem, to mówi, że już nie może wysiedzieć w Polsce.
Nie. Nie no, w ogóle tragedia.
<laughs>
Ludzie w ogóle się nie uśmiechają.
A B C D យើងរៀប
Zimno, pochmurno. Każdy patrzy na ciebie, aby cię chciał zabić. No, no.
Czyli nie są tacy przyjaźni jak tutaj, nie?
O nie, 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 nie. Jak przyjechałem do Kambodży, to się poczułem jak w domu.
Nie. Czyli wraca...
Baby, you put in the back for
Okej.
A, i Krzysiu przywiózł NomPoy takich gadżecików fajnych.
ចូលថងវិញទៅបោះ ខ្លួនឯងទាំងអស់
Jakieś kredki, jakieś takie...
Kredki, jakieś takie gumki do włosów.
ដាក់ចូលថង វិញ
Dla mnie przywiózł kamerkę, bo ja nie miałem kamerki do komputera. I ten, bo chciałem robić też live'y, a nie miałem takiej kamerki, to teraz już tą kamerkę zamontuję, to będę mógł, no.
Można live'a kiedy zrobić, to im opowiem historię.
NomPoy, you happy?
<laughs>
Happy? <laughs> Powiedz, a co się mówi? Okon?
Thank you.
No,
<laughs> Także Krzysiu już jest szczęśliwy,
អា នេះវាមាន រូបភាព គាត់ឯងអាចគូ
oj tak.
już wpadł jak śliwka w kampot. <laughs>
No, jak się mnie zapytali na lotnisku, na ile chcę zostać, powiedziałem, że jak najdłużej, najlepiej na stałe.
នេះយើង គូ តាមរូប វាគាត់ ឃើញអត់យើងដាក់ color រូបវា យល់ទេ
Uśmiechnęli się od razu, mu przywalili na pieczątkę. O.
Także już się czujesz jak w domu teraz, nie?
Jak w domu i dochodzę, przestałem się dopiero 5 godzin, bo miałem podróż tragiczną,
អាហ្នឹងយើង
Ty, ale
ale dało radę.
តាម វា ឬមួយ
właśnie to co z tą podróżą, bo ty cały czas tam pisałeś, że gdzieś ci
អាហ្នឹង យើងបកទៅ
No,
odwołują lot, jakiś, cały czas
កន្លែង ណាមួយ វិញ
tak, miałem lecieć przez Katar, ale leciałem przez Chiny, nie?
jakieś odwoł... No.
No, ale dało radę.
To w sumie ile razem leciałeś?
យើងចង់ កាត់ចង់ គូអាហ្នឹង តាម ឃើញអត់
Jak już wyleciałeś z Krakowa, bo z Krakowa leciałeś.
No, z Krakowa leciałem do Helsinek, z Helsinek do Chin, a no i z Chin tutaj. No to w sumie ponad
ខ្លួនឯងយក color មកគូមក ហ្នឹងឃើញ
26 godzin ogólnie.
O kurde, <laughs> to cała doba.
Także jestem trochę zmasakrowany, więc sorry. <laughs>
No ja nagrałem, bo ja nagrywam to, bo to takie fajne, jak ktoś przyjeżdża z tego, przyjeżdża no, z Europy.
Pewnie, pewnie. A nie mogłem kuźwa nigdzie znaleźć tej kamerki, co chciałem kupić, wiesz? Bo chciałem to Osmo kupić, nie?
No, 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 no.
Nie wyrobiłem się. Wiesz?
Dobra, otwieram swój prezent od Krzysia.
Mhm.
Zaraz, zaraz zobaczymy. To się wysuwa jakoś.
Mhm.
A, wysuwa się, no. To jest jakaś instrukcja obsługi, ale z tego, co ja czytałem tam w instrukcji, to, że to jest tylko, się żadnych tam sterowników nie trzeba, że tylko podłączasz do komputera i ona od razu ten. I ona od razu działa. No i z tego, co tam czytałem te parametry, bo mi przede wszystkim też chodzi o mikrofon, żeby mikrofon dobrze zbierał, jak ja będę siedział przy komputerze. A, i jest, tu jest takie bardzo fajne ta klapka. Ta klapka to jest po to, żeby nikt cię nie podglądał, bo wiesz, bo jest tak przy komputerze, że nawet nie masz włączone, a ktoś może ciebie podglądać. I to jest ta klapka właśnie po to, żeby klap zamknąć i nikt cię nie będzie <laughs> podglądał.
O, chyba bateria padła.
Nie, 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 nie. Działa, działa, działa. Tylko się wyłączył ten.
Okej. Ale ja nie widzę teraz.
No i długi ten. Długi kabelek jest. Zaraz zobaczymy. Krzysiu, dziękuję ci jak nie wiem co. <laughs>
Spoko.
Wiesz, tak wiesz, myślałem, o i długa jest długi kabel. Długi kabel jest, o, na 2 metry. To czyli nawet będę mógł z tą kamerką odejść kawałek od tego, od komputera, nie?
Mhm. Komputer.
O. No jeszcze raz bardzo dziękuję. To jest właśnie Krzysio.
No, a jak zadowolony, to spoko.
<laughs> To jest właśnie Krzysio.
Siemaneczko. Kot, o.
O, i Kikuś przyszedł się przywitać.
Tu chodzi, no też za tobą tęskniłem.
<laughs>
No, ale spoko, spoko.
Ja nie wiem, czy teraz będzie mnie dobrze słychać, ale bo deszcz pada i tu jest taki blaszany dach i ten deszcz napierdziela o ten dach i jest głośno. <coughs> Ja dzisiaj przywiozłem taki worek tych łupin kokosowych do wędzenia i co się okazało, że jednak te łupiny nie są dobre, bo dzwonił do mnie taki kolega, żeśmy się tam połączyli na Filipinach i on to próbował i powiedział, że mówi, że nie da rady z kokosa, że po prostu się robi czarna kiełbasa. I Zbysiu dzisiaj przepalił trochę w tej wędzarni i powiedział, że ten dym jednak się nie nadaje. Za ostry jest ten dym.
No i to by się zgadzało z tym chłopakiem, co on powiedział z Filipin, że o, i ten dym, on jest taki szary. I on powiedział właśnie, że wyroby po tym, wyroby mogą być, kiełbasa może być czarna. Czyli odpuszczamy te łupiny kokosowe. Ja dzisiaj przywiozłem na próbę taki wór. Odpuszczamy, one najwyżej się nadają do przepalenia wędzarni, a do wędzenia się nie nadają. Także ta idea odpada. Trzeba po prostu wędzić drewnem delikatnie, żeby taki niebieski, delikatny dymek był. No już teraz jak się troszeczkę rozgrzało, to już ten dym, ja pokażę, ile jest dymu w tym w wędzarni. Proszę. Działa elegancko. O! No, to jest to. To właśnie o to chodziło, o taki dym. Czyli ona musi się na początku troszeczkę musi się rozgrzać i dopiero ten cuk łapie. I tu przez kominek wychodzi. I czyli bardziej tak, nie ma takiego dużego tego ciągu, tylko bardziej ten dym, widzę, stoi w tej wędzarni, ale to jest chyba dobrze, jeśli on tak stoi, że nie ma takiego od razu przelotu, nie? Zobacz, jak ten dym, jaki on jest. No on jest cieplutki tutaj. Czyli wszystko działa tak, jak się należy. Tu już przy palenisku już prawie w ogóle nie wychodzi dym. Wszystko idzie tam w tamtą stronę. Także jest ok.